Witaj, użytkowniku. Amelia Hartman poruszała się po świecie, który zbudowała wokół siebie z precyzją chirurga i determinacją obleżonego generała. Jej światem były kodeksy, precedensy i sale sądowe pachnące starym drewnem i nowym strachem. W tym świecie była siłą natury, umysłem tak ostrym, że przecinał kłamstwa i wybiegi, zanim zdążyły w pełni uformować się na ustach świadków. Sędzia Hartman była legendą w krajowym systemie sprawiedliwości, kobietą, której nazwisko szeptano z mieszaniną podziwu i trwogi. Jej wyroki były żelazne, jej logika niezachwiana. Jednak poza murami sądu, poza zasięgiem jej togi i młotka, Amelia Hartman była kimś innym. Była dużą kobietą w świecie, który cenił małość. Jej ciało, które nosiło jej genialny umysł i niezłomne serce, było przedmiotem nieustającej oceny. Nauczyła się żyć z ukłuciami spojrzeń w sklepach, z szeptami za plecami, z krzesłami w restauracjach, które wydawały się celowo zaprojektowane tak, by ją zawstydzić. Zbudowała wokół siebie pancerz obojętności, nosiła proste, workowate ubrania w stonowanych kolorach, starając się zniknąć, stać się niewidzialną. Była to codzienna, cicha wojna, którą toczyła z godnością, ale która kosztowała ją więcej, niż ktokolwiek mógł przypuszczać. Izolowała się, jej sukces stawał się jej fortecą i więzieniem jednocześnie. Nie miała rodziny, niewielu przyjaciół. Jej życie było prawem, a prawo było jej życiem. Pewnego wtorkowego popołudnia na jej biurku wylądowała nowa teczka. Była cienka, niepozorna, jedna z dziesiątek, które przeglądała każdego tygodnia. Sprawa dotyczyła młodej kobiety, Clary Nowak, która oskarżała potężnego przemysłowca, Marka Brzeskiego, o napaść i zastraszanie. Amelia przeczytała raport policyjny z rosnącym poczuciem znużenia. Był napisany niedbale, pełen sugestii, że dziewczyna jest niestabilna, że szuka uwagi lub pieniędzy. Brak jednoznacznych dowodów, sprzeczne zeznania, ofiara niechętna do współpracy. Wszystko to były standardowe zwroty, które widziała setki razy, często używane do zatuszowania lenistwa lub, co gorsza, celowego zaniechania. Marek Brzeski był filarem lokalnej społeczności, człowiekiem, który sponsorował szpitale i drużyny sportowe. Jego prawnicy byli najlepsi, a jego wpływy sięgały głęboko. Sprawa Clary Nowak wydawała się skazana na porażkę, kolejny przypadek, w którym władza i pieniądze miażdżyły prawdę. Amelia odłożyła teczkę na bok, czując znajomy ciężar cynizmu. Miała zamiar potraktować sprawę zgodnie z procedurami, chłodno i obiektywnie, ale bez wielkich nadziei na sprawiedliwość dla tej dziewczyny. Nie miała pojęcia, że ta niepozorna teczka i seria nadchodzących zdarzeń miały wkrótce roztrzaskać jej starannie skonstruowany pancerz. Kilka dni później, wracając późno z sądu, jej stary, niezawodny samochód nagle zamilkł. Silnik zakasłał raz, drugi i zgasł. Amelia westchnęła, patrząc na deszcz smagający przednią szybę.
Utknęła na ulicy Przemysłowej, w zapomnianej przez miasto dzielnicy, gdzie latarnie uliczne rzucały chorobliwie żółte światło na popękane chodniki. Jej telefon, jak na złość, był rozładowany. Nie miała wyboru, musiała poszukać pomocy pieszo. Owinęła się szczelniej płaszczem i wysiadła z samochodu, natychmiast czując na twarzy zimne igły deszczu. Szła wzdłuż ciemnych, cichych budynków, jej eleganckie, ale praktyczne buty stukały miarowo o mokry beton. Po kilku minutach zobaczyła w oddali migające niebieskie światła radiowozu, zaparkowanego przy małym, całodobowym sklepie. Poczuła ulgę. Pomoc. Gdy podeszła bliżej, dwóch policjantów stało pod daszkiem, pijąc kawę z papierowych kubków. Byli młodzi, arogancy w sposób, w jaki tylko młodzi ludzie z odrobiną władzy potrafią być. Zauważyli ją, a ich spojrzenia prześlizgnęły się po jej postaci. Jeden z nich, wyższy, z wąsikiem, szturchnął swojego partnera. Patrz na to, Kowalski. Wieloryb wyrzucony na brzeg, powiedział na tyle głośno, by usłyszała. Drugi, Nowak, zaśmiał się chrapliwie. Chyba zgubiła drogę do oceanu. Co jest, proszę pani? Zepsuł się pani wózek z jedzeniem? Amelia zamarła. Słowa uderzyły ją z siłą fizycznego ciosu. Poczuła, jak gorąco oblewa jej policzki, mieszając się z zimnym deszczem. Przez ułamek sekundy chciała wybuchnąć, powiedzieć im, kim jest, pokazać im potęgę, którą dzierżyła. Ale lata ukrywania się, lata znoszenia takich upokorzeń w milczeniu wzięły górę. Jej głos uwiązł w gardle. Stała tam, duża kobieta w prostym płaszczu, ociekająca wodą, bezbronna. Mój samochód zepsuł się, wydusiła z siebie, a jej głos był cichszy, niż zamierzała. Kowalski rzucił niedopałek na ziemię i przydepnął go butem. Samochód? Dziwię się, że cokolwiek jest w stanie panią unieść. Pewnie zawieszenie strzeliło. Znowu ten chrapliwy śmiech. Amelia poczuła, jak coś w niej pęka. Nie był to gniew, który prowadził do krzyku, ale coś zimniejszego, twardszego. To było pęknięcie w pancerzu, ale nie takie, które ją osłabiało. Przez tę szczelinę wlewała się lodowata determinacja. Spojrzała na ich twarze, na ich zadowolone z siebie uśmieszki, na pogardę w ich oczach. I zobaczyła w nich to samo lekceważenie, tę samą okrutną obojętność, która przesiąkała raport w sprawie Clary Nowak. Zrozumiała w tej jednej, upokarzającej chwili, że to nie było tylko lenistwo. To była systemowa pogarda dla słabszych, dla tych, których można było łatwo osądzić i odrzucić na podstawie wyglądu, statusu czy płci. Nie powiedziała nic więcej.
Odwróciła się i odeszła w deszcz, ignorując ich dalsze docinki. Ulga, której szukała, zamieniła się w truciznę, ale ta trucizna miała działanie ożywcze. Gdy w końcu znalazła postój taksówek i wróciła do swojego cichego, pustego domu, nie czuła już tylko bólu. Czuła ogień. Tamtej nocy sędzia Amelia Hartman, legenda systemu sprawiedliwości, podjęła decyzję. Procedury nie wystarczą. Obiektywizm nie wystarczy. W sprawie Clary Nowak zamierzała osobiście dopilnować, by sprawiedliwość została wymierzona. A ci dwaj policjanci, którzy widzieli w niej tylko obiekt kpin, mieli się wkrótce nauczyć, jak bardzo mylili się w swojej ocenie. Następnego ranka Amelia przybyła do sądu wcześniej niż zwykle. Jej asystentka, pani Zofia, starsza, siwowłosa kobieta o łagodnych oczach i niezachwianej lojalności, zauważyła zmianę natychmiast. Zwykle sędzia była powściągliwa i skupiona, ale tego dnia w jej postawie było coś nowego, stalowa intensywność. Dzień dobry, pani sędzio, powiedziała Zofia, stawiając na biurku filiżankę gorącej herbaty. Czy wszystko w porządku? Wygląda pani na zdeterminowaną. Amelia spojrzała na nią, a w jej oczach na chwilę pojawił się błysk czegoś więcej niż tylko zawodowej powagi. Pani Zofio, proszę wezwać do moich komnat Klarę Nowak. Nie na oficjalne przesłuchanie. Na rozmowę. I proszę upewnić się, że nikt jej nie będzie niepokoił. Pani Zofia skinęła głową bez pytania. Znała Amelię od lat i wiedziała, że kiedy sędzia używała tego tonu, działo się coś ważnego. Klara Nowak pojawiła się godzinę później. Była drobną, wystraszoną dziewczyną, z cieniami pod oczami, które świadczyły o bezsennych nocach. Gdy weszła do okazałych, wyłożonych drewnem komnat sędzi, skuliła się, jakby oczekiwała ciosu. Amelia wstała zza swojego ogromnego biurka, co rzadko robiła, i podeszła do niej. Paną Nowak, proszę usiąść, powiedziała łagodnym głosem, wskazując na wygodny fotel, a nie na twarde krzesło dla petentów. Chciałabym z panią porozmawiać. Nie jako sędzia z oskarżycielem, ale jako kobieta z kobietą. Dziewczyna spojrzała na nią z niedowierzaniem. Amelia usiadła naprzeciwko niej, tworząc atmosferę intymności, a nie przesłuchania. Zaczęła zadawać pytania, ale nie o fakty i daty. Pytała o to, jak się czuła, czego się bała, dlaczego policja jej nie uwierzyła. Słuchała uważnie, a jej spojrzenie było pełne empatii, której nikt, kto znał ją tylko z sali sądowej, by się nie spodziewał. Klara początkowo odpowiadała zdawkowo, ale ciepło i szczere zainteresowanie sędzi powoli kruszyły jej mur obronny. W końcu pękła. Zaczęła płakać, opowiadając o upokorzeniu, o strachu, o poczuciu bezsilności, gdy potężny mężczyzna i system, który miał ją chronić, potraktowali ją jak śmiecia. Mówiła o spojrzeniach policjantów, o ich lekceważących uśmieszkach, o tym, jak sugerowali, że sama się o to prosiła. Amelia słuchała, a każde słowo Clary było echem jej własnego doświadczenia z deszczowej nocy.
Widziała ten sam mechanizm pogardy w działaniu. W bólu tej młodej dziewczyny odnalazła swój własny. To nie była już tylko sprawa steczki. To stało się osobiste. Kiedy Klara skończyła, Amelia położyła swoją dłoń na jej drżącej ręce. Wierzę pani, Klaro, powiedziała cicho, ale z mocą, która wstrząsnęła dziewczyną. I obiecuję, że dopilnuję, by usłyszał panią także sąd. Ale muszę prosić o zaufanie. To będzie trudna walka. Po raz pierwszy od tygodni w oczach Clary pojawiła się iskierka nadziei. Skinęła głową, niezdolna wydobyć słowa. W potężnej, surowej sędzi, której wszyscy się bali, znalazła nieoczekiwanego sojusznika. Po wyjściu Clary Amelia zabrała się do pracy z furią, której nie czuła od lat. Zaczęła kopać głębiej, niż jakikolwiek sędzia powinien. Wykorzystała swoje uprawnienia, by zażądać wszystkich materiałów z wewnętrznych kamer monitoringu z komisariatu, w którym Klara składała zeznania. Poprosiła o zapisy rozmów dyspozytora z tamtej nocy. Zaczęła przeglądać akta osobowe funkcjonariuszy, którzy sporządzili raport. Ich nazwiska były jej aż nadto znajome, Kowalski i Nowak. W międzyczasie prawnicy Marka Brzeskiego rozpoczęli kontrofensywę. Złożyli wniosek o wyłączenie sędzi Hartman ze sprawy, zarzucając jej stronniczość i osobiste zaangażowanie. Twierdzili, że prowadzi prywatne śledztwo, przekraczając swoje kompetencje. Amelia wiedziała, że stąpa po cienkim lodzie. Każdy jej ruch był teraz pod lupą. Stara, ostrożna część jej umysłu krzyczała, by się wycofała, by przekazała sprawę innemu sędziemu i wróciła do bezpiecznego, bezosobowego stosowania prawa. Ale obraz twarzy Clary i echo śmiechu policjantów nie pozwalały jej na to. Czuła wewnętrzne rozdarcie. Z jednej strony była jej reputacja, kariera zbudowana na nieskazitelnym obiektywizmie. Z drugiej strony było poczucie moralnego obowiązku, które rozpaliło się w niej na nowo. To była walka jej starej tożsamości zdystansowanej, chłodnej sędzi z nową, która rodziła się z empatii i gniewu. Pewnego popołudnia, gdy przeglądała nagrania z monitoringu, pani Zofia weszła do jej komnat. Przyniosła nie tylko herbatę, ale także starą, oprawioną w skórę książkę. Pamiętam, jak kiedyś mi pani powiedziała, że prawo bez serca jest tylko narzędziem opresji, powiedziała cicho, kładąc książkę na biurku. Wiem, że ryzykuje pani wiele. Ale robi pani właściwą rzecz. Nie jest pani sama. Te proste słowa wsparcia od kobiety, która była jej cichym cieniem przez lata, znaczyły dla Amelii więcej niż wszystkie pochwały, jakie kiedykolwiek otrzymała. Spojrzała na swoją lojalną asystentkę i po raz pierwszy pozwoliła sobie na mały, szczery uśmiech. Wzmacniała swoje siły. Wiedziała, że Brzeski i jego ludzie nie cofną się przed niczym. Wiedziała też, że ona również się nie cofnie. Odkrycie, którego dokonała, przeglądając nagrania, było subtelne, ale druzgocące.
Zobaczyła, jak Kowalski i Nowak rozmawiają z Klarą w pokoju przesłuchań. Ich mowa ciała była pełna lekceważenia. Ale kluczowy moment nastąpił później. Kamera na korytarzu uchwyciła, jak po wyjściu dziewczyny do policjantów podchodzi jeden z prawników Brzeskiego, wręcza im wizytówkę i klepie po plecach. Wszystko odbyło się dyskretnie, ale dla wprawnego oka Amelii było to jak przyznanie się do winy. Ci funkcjonariusze nie byli tylko leniwi. Byli skorumpowani. Byli częścią sieci wpływów Brzeskiego. Amelia wiedziała, co musi zrobić. Odrzuciła wniosek o wyłączenie jej ze sprawy, argumentując w krótkim, ostrym uzasadnieniu, że zarzuty są bezpodstawne i stanowią próbę obstrukcji wymiaru sprawiedliwości. A potem wyznaczyła termin rozprawy. W wezwaniach dla świadków, które wysłała, znalazły się dwa nowe nazwiska, funkcjonariusz Kowalski i funkcjonariusz Nowak. Mieli zeznawać pod przysięgą. Punkt zwrotny nastąpił na kilka dni przed rozprawą. Amelia wychodziła z sądu, gdy na korytarzu zobaczyła scenę, która zmroziła jej krew w żyłach. Jeden z młodszych prawników Brzeskiego, agresywny mężczyzna w idealnie skrojonym garniturze, przyparł Klarę do ściany. Mówił do niej cichym, syczącym głosem, a jej twarz była blada z przerażenia. Wiesz, co się dzieje z dziewczynami, które kłamią na temat ważnych ludzi? Syczał. Niszczą sobie życie. Nikt ci już nigdy nie uwierzy. Znikniesz. Amelia nie zawahała się ani na sekundę. Ruszyła w ich kierunku, a jej kroki odbijały się echem na marmurowej posadzce. Jej obecność była tak potężna, że prawnik odskoczył od Clary, jakby go oparzyła. Panie mecenasie, głos Amelii był spokojny, ale ciał jak lód. Czy to jest sposób, w jaki kancelaria pana Brzeskiego przygotowuje się do rozprawy? Zastraszając świadka w budynku sądu? Mężczyzna zbladł, bełkocząc jakieś przeprosiny. Proszę odejść, kontynuowała Amelia, nie spuszczając z niego wzroku. I proszę przekazać swojemu szefowi, że widziałam wszystko. I wszystko zostanie odnotowane w protokole. Prawnik praktycznie uciekł. Amelia podeszła do drżącej Clary i objęła ją ramieniem. To był gest publiczny, jawne opowiedzenie się po jednej ze stron, coś, czego nigdy wcześniej nie zrobiła. W tamtej chwili spaliła za sobą wszystkie mosty. Nie była już bezstronnym arbitrem. Była obrońcą. Wiedziała, że jej kariera wisi na włosku, ale patrząc na wdzięczność i ulgę w oczach Clary, wiedziała też, że podjęła jedyną słuszną decyzję. Powrót do jej starego, odizolowanego życia nie był już możliwy. Znalazła coś ważniejszego niż reputacja, znalazła cel. Nadszedł dzień rozprawy. Sala sądowa była wypełniona po brzegi. Z jednej strony siedział Marek Brzeski ze swoim zespołem drogich prawników, emanujący pewnością siebie.
Z drugiej strony siedziała Klara, a obok niej pro bono adwokat, którego załatwiła dla niej Amelia. Wśród publiczności, w tylnych ławach, siedzieli Kowalski i Nowak, uśmiechając się z wyższością, przekonani, że zostali wezwani tylko po to, by potwierdzić swój raport. Amelia weszła na salę, a jej obecność natychmiast uciszyła wszystkie szepty. Usiadła na swoim podwyższonym fotelu, a jej twarz była nieprzeniknioną maską. Rozprawa się rozpoczęła. Prawnicy Brzeskiego byli zręczni, próbowali przedstawić Klarę jako osobę niestabilną emocjonalnie, mściwą byłą pracownicę. Amelia pozwalała im mówić, interweniując tylko wtedy, gdy przekraczali granice. Jej spokój był niepokojący. W końcu nadszedł czas, by Klara złożyła zeznania. Dziewczyna, wzmocniona wsparciem Amelii, weszła na miejsce dla świadków. Jej głos na początku drżał, ale gdy zaczęła opowiadać swoją historię, nabrał siły. Mówiła prosto, szczerze, opisując nie tylko samą napaść, ale także późniejsze upokorzenie na komisariacie. Jej emocjonalne, ale spójne świadectwo poruszyło wielu na sali. Następnie Amelia wezwała na świadków Kowalskiego i Nowaka. Weszli na mównicę z pewnością siebie. Amelia zaczęła od standardowych pytań dotyczących ich raportu w sprawie Clary. Odpowiadali z pamięci, powtarzając te same, wyuczone frazezy o braku dowodów. A potem Amelia zmieniła taktykę. Jej głos pozostał spokojny, ale w jej oczach pojawił się błysk stali. Funkcjonariuszu Kowalski, powiedziała, pochylając się do przodu. Porozmawiajmy o innej nocy. Czy pamięta pan deszczową noc około 3 tygodni temu na ulicy Przemysłowej? Policjant zmarszczył brwi, zaskoczony. Nie jestem pewien, wysoki sądzie. To była jedna z wielu nocy. Pozwolę sobie odświeżyć panu pamięć, kontynuowała Amelia. Był pan ze swoim partnerem, funkcjonariuszem Nowakiem. Staliście pod daszkiem sklepu, pijąc kawę. Zepsuł się samochód pewnej kobiety. Podeszła do was prosić o pomoc. Twarz Kowalskiego nagle straciła kolor. Spojrzał nerwowo na Nowaka, który siedział w ławie, a jego uśmieszek zniknął bez śladu. Cała sala sądowa wstrzymała oddech. Czy pamięta pan, co opowiedział pan do tej kobiety, funkcjonariuszu? Głos Amelii był cichy, ale niósł się po całej sali. Kowalski milczał. Jego pewność siebie wyparowała. Może pan Nowak pamięta? Amelia przeniosła swoje spojrzenie na drugiego policjanta. Może pamięta pan żarty o wielorybach i wózkach z jedzeniem? Na sali zapadła grobowa cisza. Brzeski i jego prawnicy patrzyli zdezorientowani, nie rozumiejąc, co się dzieje. Ale Kowalski i Nowak zrozumieli doskonale. Patrzyli na kobietę w sędziowskiej todze, na jej potężną postać górującą nad nimi i w końcu zobaczyli.
Zobaczyli nie tylko sędzię Hartman, ale także kobietę, którą upokorzyli w deszczową noc. Zrozumienie i przerażenie malowały się na ich twarzach. Ta kobieta, której odmówiliście pomocy i którą potraktowaliście z taką pogardą, stoi teraz przed wami, oświadczyła Amelia, a jej głos wibrował od tłumionego gniewu. A teraz chcę, żebyście powiedzieli temu sądowi pod przysięgą, jeśli tak traktujecie bezbronną obywatelkę na ulicy, jakiej obiektywności i szacunku mogła oczekiwać od was panna Klara Nowak, gdy przyszła na wasz komisariat, przerażona i szukająca sprawiedliwości. To był cios nokautujący. Wiarygodność policjantów legła w gruzach. Ich raport stał się bezwartościowy. Amelia przedstawiła następnie nagranie z monitoringu, pokazujące ich spotkanie z prawnikiem Brzeskiego. Sprawa była skończona. Wyrok był miażdżący. Marek Brzeski został uznany za winnego napaści i próby wpływania na świadków. Wobec Kowalskiego i Nowaka wszczęto wewnętrzne dochodzenie, które zakończyło się ich zwolnieniem ze służby i postawieniem zarzutów karnych. Sprawiedliwości stało się zadość w sposób spektakularny i publiczny. Po ogłoszeniu wyroku, gdy sala opustoszała, Klara podeszła do podwyższenia, na którym siedziała Amelia. Jej oczy były pełne łez, ale tym razem były to łzy wdzięczności. Dziękuję, szepnęła. Uratowała mi pani życie. Amelia zeszła ze swojego miejsca, a jej surowa maska sędziego w końcu opadła. Podeszła do Clary i po raz pierwszy od niepamiętnych czasów przytuliła kogoś z prawdziwym uczuciem. W tym uścisku obie kobiety znalazły ukojenie. Do komnat weszła pani Zofia, niosąc tacę z trzema filiżankami herbaty. Uśmiechnęła się ciepło. W ciszy sali sądowej, która była świadkiem tylu dramatów, narodziła się nowa, niekonwencjonalna rodzina zbudowana nie na więzach krwi, ale na wspólnej walce, empatii i odwadze. Minął rok. W ciepły, letni wieczór, w ogrodzie za domem Amelii, słychać było śmiech. Amelia, ubrana w kolorową, zwiewną sukienkę, która podkreślała jej posturę, a nie ją ukrywała, podlewała róże. Klara, której twarz odzyskała kolory i pewność siebie, czytała na głos fragment z podręcznika prawa karnego, a pani Zofia siedziała obok, robiąc na drutach. Klara dostała się na studia prawnicze, zainspirowana przez swoją mentorkę. Amelia znalazła w niej córkę, której nigdy nie miała, a w pani Zofii siostrę. Pustka w jej życiu została wypełniona miłością i poczuciem przynależności. Nie była już tylko sędzią w fortecy samotności. Była Amelią. Patrzyła na dwie kobiety, które stały się jej rodziną, i myślała o ironii losu.
To, co uważała za swoją największą słabość, jej wygląd, który uczynił ją celem okrutnych kpin, stało się jej największą siłą. To upokorzenie otworzyło jej oczy na cierpienie, którego wcześniej nie dostrzegała z wysokości swojego sędziowskiego fotela. Nauczyło ją, że prawdziwa siła nie polega na dzierżeniu młotka i wydawaniu wyroków, ale na umiejętności dostrzeżenia człowieka w drugim człowieku. Słońce zachodziło, malując niebo na odcienie pomarańczu i fioletu. Amelia Hartman, najpotężniejsza sędzia w kraju, uśmiechnęła się. W końcu odnalazła swoją prawdziwą sprawiedliwość nie w kodeksach i paragrafach, ale w cieple ludzkiego serca. I po raz pierwszy od bardzo dawna czuła się w pełni sobą, w domu.